Stowarzyszenie z jednej strony prowadzi marinę, z drugiej strony prowadzi szkolenia albo na stopienie żeglarskie, albo też szkolenia dzieci, ponieważ mamy szkółkę żeglarską, w której uczymy młodych adeptów żeglowania na optymistach, na laserach. Do tego prowadzimy usługi noclegowe w formie hotelu, w którym zainteresowani mogą skorzystać z wypoczynku, przenocować. Mamy około 30 miejsc noclegowych, mamy 13 pokoi dwu- lub trzyosobowych. Otrzymaliśmy dotację ze stowarzyszenia Eswip. W ramach tej dotacji wyremontowaliśmy część pokoi w naszym hotelu.
Generalnie to była idealna sytuacja jak dla potrzeb jachtklubu. Plany dotyczyły zwiększenia jakości usług hotelowych po to, żeby przygotować obiekt też dla turysty takiego bardziej wymagającego i żeby wykorzystać te walory naszego miejsca. Także udało się wyremontować pokoje, zrobić nowe łazienki w niektórych pokojach, co dało już taki duży komfort nowym klientom, a także tym, którzy nas odwiedzają od wielu lat, którzy też doceniają tę pracę i im się podoba nasza nowa odsłona. Dzięki współpracy z Owies mogły dołączyć do nas, do naszej załogi też nowe osoby, które dużo tutaj wniosły. Prowadzą recepcję stowarzyszenia, ale też takie prace gospodarcze tutaj na terenie. Także jest nas więcej i mamy rękawy podwinięte do pracy.
Jachtklub, czyli miejsce do wypoczynku, do aktywnego spędzania czasu, do żeglowania.
No, od kilku lat remontuję jacht, który nazywa się Misia 2. Jacht z historią. To jest jacht, który jako pierwszy przepłynął z Zalewu Wiślanego na Bałtyk przez Cieśninę Pilawską. No i to był właśnie pierwszy historyczny rejs polskiego jachtu, polskiego statku z Zalewu Wiślanego z Elbląga na Bałtyk. Jeszcze będziemy tym jachtem żeglować po Bałtyku. Wcześniej odbyłem no, wiele rejsów po Bałtyku. No i obiecałem, że sobie i temu jachtowi, że go wyremontuję. No co właśnie robię.